Podczas styczniowej akcji Mrozy krakowianie pokazali swoje wielkie serce dla zwierząt. Teraz znowu są potrzebni, bo potrzebna jest pomoc dla schroniska, dla bezdomnych zwierząt. Ze mną Klaudia Adamczyk, która powie, o co tym razem chodzi.
Tym razem prosimy Państwa o pomoc w formie żwirku dla kotów. Może być silikonowy, kukurydziany, drewniany. Można go dostarczyć osobiście. Jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, a chce nas wspomóc, można wysłać na adres schroniska. Będziemy naprawdę bardzo wdzięczni.
Czy to jest to, czego w tej chwili w kociarni, bo jesteśmy w kociarni, najbardziej potrzeba?
Tak, zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o kotki, jest to potrzeba najwyższej rangi, więc jeżeli Państwo nadal chcecie nas obdarzyć dobrym sercem, a wiemy, że są tacy ludzie, którzy czekają na takie informacje, bo bardzo szybko kurierzy do nas docierają, teraz naprawdę jest to nam bardzo potrzebne.
Czyli potrzebny jest bardzo żwirek, a jakie są jeszcze inne potrzeby w schronisku? O tym można się przekonać podczas otwartego dnia schroniska, które lada dzień, lada godzinę, bo w całą sobotę.
Dokładnie tak. Już jutro, w najbliższą sobotę, mamy dzień otwarty w godzinach 10-14. Lista na spacery z psami zapełniła się dosłownie w 30 minut, natomiast w dalszym ciągu zapraszamy do schroniska. Można poznać naszych podopiecznych, można wejść na przykład do takiego miejsca, w którym jesteśmy teraz i poznać nasze kotki, a nuż do któregoś serce zabije mocniej.
Dziękuję bardzo za rozmowę i do Was apeluję. Schronisko bardzo potrzebuje żwirku dla kotów. Wykażcie się swoim dobrym sercem.